Siema wszystkim, z tej strony sroxerr, będę dla was tworzył materiały. Pewnie zastanawiacie się, kim jestem. Jestem let's playerem, mam własny kanał, kręcę tam filmy z gier. Zostałem zatrudniony do ekipy Fabryki Kluczy, także będą się pojawiały również materiały ode mnie. Dzisiaj na pierwsze ostrze bierzemy Diablo trzy, jest to gra wydana w dwa tysiące dwunastym roku, piętnastego maja dokładnie. Premiera, przypomnę, Diablo dwa miała miejsce w dwutysięcznym roku, nie pamiętam dokładnie jaki to był dzień, ale to też był okres wakacyjny gdzieś, chyba czerwiec. Dodatek za to do Diablo dwa pojawił się w dwa tysiące pierwszym roku, czyli to jest jedenaście lat dodatek oczywiście od premiery Diablo trzy. Czyli w sumie od drugiej części minęło dwanaście lat, czyli to jest spory okres czasu, jak sami sobie możecie to ogarnąć. Ja stworzyłem nową postać na potrzeby tego, na potrzeby tej prezentacji. Może jeszcze pokażę, jak wygląda yy, ekran tworzenia postaci. To jest Maniek, który <laughs> stworzyłem tylko właśnie w celach pokazowych. Yy, tu już jest moja postać wyżej rozwinięta, gram nią na piekle, czterdzieści godzin już mam przegrane. To jest też jakiś czarownik, a ja zaraz pokażę, jak wygląda ekran tworzenia postaci. Także tu klikamy sobie stwórz. I mamy do wyboru, czy chcemy mieć kobietę, czy mężczyznę, żeby nasza postać była mężczyzną, czy kobietą. Wiadomo, często kobietą grają nawet mężczyźni, także łatwo się pomylić na, w multiplayerze. Mamy do wyboru tak, od zaczyna-, zaczynając od góry, barbarzynka, dobra, zmienię na mężczyznę, barbarzyńca, czyli w Diablo dwa to jest taki odpowiednik jego. Tutaj mamy opisane, co jest jego najważniejszym współczynnikiem, czyli siła. Krótko o nich, czyli ci opanowani wojownicy wykorzystują przewagę fizyczną, aby miażdżyć wrogów. No i takie ich atrybuty główne. Następny jest łowca demonów. Jest to postać dystansowa, można nią strzelać z dwóch łuk, yy, kusz lub jednej dwuręcznej broni. Do tego jakieś bełty. Również mamy współczynnik zręczność. Mnich. Mnich, czyli to moja postać główna, którą gram. Yy, u niego jest najważniejsza zręczność. Można się tak samo na, yy, walczyć bronią dwuręczną bądź oby dwiema broniami. <laughs> Przepraszam, że się zaciąłem. Szaman. Szaman to jest taki, hmm, jakby to powiedzieć, do kogo porównać? Witch Doctor. Do nekromanty trochę, on przywołuje też sobie jednostki i tak dalej, zanim popieprzają. Czarownik. Czarownik, czyli odpowiednik czarodziejki. Czarownica tutaj, dobra. Nim rzucamy czary, mamy w jednej ręce orb, czy jak to się nazywa, kula i różdżkę, no i no, po prostu sobie rzucamy czary. Ja będę grał właśnie czarownikiem na początku, pokażę wam jak to, z czym to się mniej więcej je. Że powróć, Maniek.
Rozpocznij grę, Maniek. Przewinę tutaj wstęp, żeby nie robić spoilerów. Okej.
W tym miejscu cuchnie zmarłymi. Gwiazda musi być blisko.
Także tak, pod lewym przyciskiem mamy zwykły atak, teraz nie mogę tego pokazać, a pod prawym taki ciut mocniejszy. Z każdym poziomem oczywiście tu mamy takie drzewko, odblokowują nam się kolejne umiejętności, czyli to jest yy, ta umiejętność to jest ta pod prawym przyciskiem. Tutaj już są na przykład aury jakieś, a to jest umiejętność, która nam nabija moc tajemną, czyli nie potrzebujemy żadnej energii, żeby tego użyć, po prostu to jest darmowa jakby, która uzupełnia nam tą moc tajemną. Ta akurat po prawej nie zabiera żadnej póki co mocy tajemnej, ale za chwilę powinno to się zmienić. Pod I mamy ekwipunek. Tutaj jest to wszystko ogólnikowo opisane. Jeśli chcemy jakieś tam konkretniejsze szczegóły, no to klikamy szczegóły. Tutaj mamy jakieś tam dodatkowe, w, w dalszych etapach gry na pewno jest to przydatne. W tym miejscu mamy pasek doświadczenia. Tu mamy życie oczywiście, no i w sumie tu mamy miksturki. Mikstury to są mniej używane niż w poprzednich częściach Diablo. Mówię, bo wiem, <laughs> jak było, bo grałem sporo w Diablo dwa.
Przybywam tu z
Dobra, nie gadamy z tobą. Okej, okay, coś zdobyłem? Nie. Pod J mamy dziennik nasz, gdzie mamy opisaną każdą, każde zadanie. Jakiś tam wątek fabularny. Oczywiście, jak widzicie, oprawa graficzna robi naprawdę wrażenie. Jest dość specyficzną kreską to wszystko robione. Specyficzne kolory, no i ta grafika, zakładam, tak jak w Diablo dwa nie zestarzeje się. Czyli będzie ciągle tam jakoś aktualne. Gra ma, Diablo dwa ma dwanaście lat i ciągle da się w to grać. Także coś w tym jest. Na pewno twórcy Diablo trójki też przemyśleli to. W końcu to jest to samo studio, Blizzard. No, od nich zazwyczaj są bardzo dobre produkcje. Okej, ogarnij, ogarnijmy to. Pierwsze zadanie. Pokażę tylko początkową fazę gry.
Ty jesteś Lea? Rumford powiedział, że przeżyłaś upadek gwiazdy.
Yy, jeszcze możemy sobie... Osiągnięcia, tak.
Ale mój wujek
Dobra. Zaraz o tym powiem, jak tylko rozprawię się z tymi zombie, ożywieńcami.
Moja moc rośnie.
Mogę was zapewnić, że na późniejszych etapach gry jest naprawdę efektownie to wszystko wygląda, czarnie. Na początku to jest, wiadomo, takie ledwo, ledwo. O, już mamy jakieś promienie mrozu. Coś jak, dla mnie to jest jak jakiś laser, kurczę, na dyskotece, no ale taki czar.
Umarli nas za.
Teraz możemy... Okej, teraz może powiem o tym, co miałem mówić, tylko zapomniałem <laughs> o tym. Dobra, biegnijmy, może sobie przypomnę.
Mamy dużo takich pobocznych, też można rozmawiać z, oni, z mieszkańcami tego miasta. Oni dużo nas informują, jeśli chcemy jakieś wątki poboczne bardziej zgłębić, no to na przykład mamy tutaj palenie ciał, dlaczego te ciała są palone. Ale oczywiście nie musimy tego robić. A, miałem powiedzieć, wiem, o osiągnięciach. Osiągnięcia, czyli pod Y. Mamy na przykład, to jest takie na zachętę w sumie już za samo jakieś tam zabicie pierwszej elitki już dostajemy za to osiągnięcie. Oczywiście osiągnięcia jest dla naszego własnego, dla naszej własnej satysfakcji, już mam trzydzieści sześć procent z całej gry, ale tu są naprawdę na przykład wyzwania. Jakieś zabij pięćset elitarnych przeciwników. Ja mam dopiero zabi-, o nie, już to wykonałem. No ale trzeba trochę czasu na to poświęcić. Zabij stu goblinów straż-, skarbników. Także jeśli już przejdziemy grę, to i tak mamy nadal co robić, jeśli ktoś się uprze i chce.
Jak mogę wam pomóc w walce z ożywieniem?
Co jeszcze się zmieniło może w stosunku do Diablo dwa? Nie wiem, jak to z jedynką było, bo nie grałem sporo. Nie ma tych zwojów identyfikacyjnych. Także to jest znany element z tej gry. No, jedynie w żółtych przedmiotach, jeśli znajdziemy jakiś, złoty czy żółty. Unikatowy, powiedzmy tak.
Matek! W ruinach
Nowa wiedza. Tak samo po zabiciu potwora na początku dostajemy opis każdej jednostki.
Spędziłem wiele lat.
Widzimy, to jest wszystko w polskiej wersji językowej. Oczywiście, jeśli mamy polską wersję językową gry. Nie będziemy cię teraz słuchać. I tak, tu jest pas. Tu, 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 tu. Tak wygląda ekwipunek ogólnie. To już pokazywałem. Tu jest nasza kasa. No i nie ma zwojów identyfikacyjnych, jak już wspominałem. Jedynie jak mamy tutaj żółty przedmiot, on jest niezidentyfikowany, dajemy na niego prawym i chwilę musimy zaczekać i wtedy on się identyfikuje. Nie musimy do tego oczywiście zużywać żadnych już zwojów. Później również dostajemy pod literą T, czyli w tym miejscu, teleport do miasta, który również musimy stać, nie możemy się ruszać i to jest y, nielimitowana ilość tego. Czyli nie musimy również kupować już zwojów teleportacji do miasta. Także to też już jest jakieś tam ułatwienie. No, wygodne jest, nie powiem. Widzimy, jest tu dużo takich y, smaczków, palące się ogniska i tak dalej. Znaczy to jest, czy to ognisko to jakiś wrak. Możemy również zwiedzać jakieś tam niekoniecznie związane z naszą misją. Yy, nowa wiedza. Dobra, nie będę tego czytał. Yy, niezwiązane z naszą fabułą miejsca, żeby sobie na przykład yy, spotkać jakąś elitę czy coś, zdobyć z skrzyni, nic nie stoi na przeszkodzie, zawsze możemy iść pozwiedzać. W późniejszych etapach gry również mamy swojego pomocnika. Zresztą postaram się to zaraz pokazać, przełączę się na swoją drugą postać. Także podstawowa wiedza została teraz przekazana <laughs> przeze mnie. Mam nadzieję, że zrobiłem to ok i zaraz przełączamy się na drugą postać, także czekajcie chwilkę. Ok, już jestem, także teraz jesteśmy na mojej głównej postaci na moim koncie. Jak widzicie, jest to już dużo bardziej rozwinięta, mam wszystkie umiejętności, tutaj mam jakieś Mega. Te miksturki pewnie dalej na Inferno są jeszcze lepsze, bo jeszcze mi został do przejścia właśnie ten poziom piekło i później jest Inferno, czyli ten najtrudniejszy, na którym spędzimy najwięcej czasu. Także tak, pod jedynką mam leczenie, czyli mm, czar, który mnie ulecza, to jest oczywiste. Mamy pod, y, mamy pod czwórką aurę, która odbija obrażenia zadane mi. Pod trójką mam swojego takiego klona jakby, mistyczny sojusznik to się nazywa. On również zadaje tam jakieś obrażenia, ileś procent obrażeń od mojej broni. Tak jak widzimy, już mam dużo, dużo więcej tych statystyk, znaczy dużo wyższe są wartości. Mogę się <laughs> pochwalić, że mam set już jakiś zdobyty. Aug Hilda. Oczywiście to mam pożyczony od znajomego, który, który mi go pożyczył. <laughs> Ok, także tu pokażę jeszcze skrytkę, tu już kamienie. Możemy właśnie, właśnie. Jest coś takiego jak rzemieślnik, czyli możemy u niego wykonywać sobie przedmioty, naprawiać. Na przykład możemy też e, wykuć sobie broń. Oczywiście na aukcjach ja znajdę zawsze lepsze, no jak widzicie, tutaj możemy, ta broń niby wymaga pięćdziesiątego dziewiątego poziomu, ale ona ma obrażenia dopiero sto pięćdziesiąt sześć, gdzie ja już mam sześćset dwadzieścia osiem, czyli póki co wcale nie opłaca mi się tu wyrabiać. A żeby móc coraz to lepsze przedmioty wyrabiać, musimy na przykład przynieść tutaj takie dwie księgi i jeszcze do tego zapłacić osiem tysięcy złota. Zdzierstwo. <laughs> Bo póki co to doskwiera mi tu bieda. Tu mamy chytrego Shena, to jest osoba, którą również spotykamy gdzieś tam po drodze i ona dla nas wykonuje klejnoty. Czyli tam przynosimy sobie na przykład takie klejnoty i możemy i książkę i wtedy dostajemy taki, czyli jeszcze tam jakiś lepszy, który daje więcej wartości, atrybutów i tak dalej. Również możemy przeszkolić naszego złotnika, bo tak się chyba powinno nazywać, złotnik, tak. Mam dopiero poziom siódmy, nie mam kasy, żeby go czegokolwiek teraz nauczyć, dwadzieścia tysięcy, no sporo. Także również kamienie możemy kupić na aukcjach. Jeszcze pokażę dom aukcyjny. Teraz wejdźmy może w ten portal. Chyba wszystko pokazałem. Właśnie te darmowe portale, które mówiłem. W Diablo dwa trzeba było mieć zwoje, a tutaj sobie po prostu klikamy T i się przenosimy do miasta. Zaprezentuję to szybko. I możemy to tak bez linijku używać sobie. Widzicie, nic się nie, nie trzeba oczekiwać. Po prostu jedyny czas oczekiwania to jest wtedy, kiedy tego używamy. Może zróbmy jakiś rozgardiaż bardziej. Spotkamy jakąś grupę potworów, pokażę wam, jak to efektywnie wygląda. O, jakieś tornado, czy ono mi chyba obrażenia zadaje. Tak jest, zda-, zadaje mi obrażenia, to... Okej, próbuję się tu jakoś... Muszę zdobyć troszkę... O! Mam już teraz taki wokół siebie jakby płomień, jest to taka aura, żeby ona była aktywna, muszę cały czas kogoś atakować, bo ona mi się, widzicie, jak jeśli uderzę, ona się odnawia. I ten płomień się będzie powiększał co jakiś czas tam na większy, będzie więcej obrażeń zdawał. Ale musimy cały czas z kimś walczyć, żeby to było aktywne. No już nam znikło, jak widzieliście.
No i tu jest ten mój mistyczny sojusznik, on oczywiście też walczy, jak widzicie. <laughs> Wszystkich bierze na hita, chyba jestem ciut za silny. Chociaż jeszcze lepsze można przedmioty. To, co ja mam, to jest tą, tą słabszą broń. To, co ja mam, to jest jeszcze nic. Tu ma dla nas jakiś łowca skarbów zadanie, chyba. Chwilę rozpocznę zmagania na czas. Tak, chcę. O, tu jeszcze nie byłem. Czyli mamy na czas znaleźć... O, tutaj nie byłem, nawet tego sam nie widziałem, także zrobimy sobie jeszcze coś takiego. Mam na czas znaleźć skarbiec. No, moja postać niezbyt szybko się porusza. Okej. Zróbmy to coś takiego. Mam taki fajny czar pod prawym przyciskiem, który odpycha przeciwników i zdaje im duże obrażenia, jak widzieliście. Jest to dość potężny, dość potężna umiejętność. Do użycia oczywiście tego, ja tutaj mam siłę duchową w przypadku mnicha, u czarownika to jest moc tajemna, u barbarzyńcy to jest jeszcze coś innego. Nie pamiętam dokładnie i nie chcę wprowadzać was w błąd. Stojak na broń. Okej. Co mi się jeszcze podoba tutaj jest na pewno lepsze, że jest minimapka tutaj w prawym górnym rogu i ta gra naprawdę wciąga, uwierzcie mi. Jeśli wejdziecie sobie chwilkę pozabijać, to zostaniecie tu godzinę dłużej, jeśli macie czas, bo jeśli nie, to wiadomo, wyłączycie grę, ale jeśli nie macie nic do roboty i włączycie sobie Diablo tego, no to zejdzie wam trochę. Przyciąga. To takie klikanie w te potworki i używanie tych zdolności naprawdę wciąga. Dobra, tu są jakieś elity już. To jest piekielny poziom, także jest niby dość ciężej. Ale coś czuję, że na Inferno dopiero będzie prawdziwy. Białe rzeczy jak dla mnie w późniejszym etapie gry są wcale nieprzydatne i to jest tylko taki zapychacz. Ja zbieram niebieskie, żeby sprzedać i zgarnąć trochę pieniędzy. Żółte za to sprzedaję na aukcjach, ale też jak już mam za dużo, jak mi się zdarzyło dzisiaj, że miałem całą skrzynkę żółtych rzeczy, wziąłem to wszystko, sprzedałem u kupca i też całkiem niezłą kwotę za to zgarnąłem. Ale też dlatego tak zrobiłem, ponieważ na aukcjach możemy mieć maksymalnie dziesięć przedmiotów wystawionych. Niby to jest sporo, ale no mi, mi brakło. No tu mamy elitę kolejną. Nie wiem, czy zdążymy w pięćdziesiąt trzy sekundy, ale okej. Spróbujmy go jakoś... O, żółte właśnie. Wpadła żółta rzecz, zaraz pokażę, jak się identyfikuje. Biegiem, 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 biegiem. Chcę znaleźć ten skarbiec. Aj, no dajcie mi znaleźć ten skarbiec, no. O, zdobyłem właśnie pięćdziesiąty piąty poziom. Ura. Dobra, biegnę. Nie będę zwracał uwagi na resztę. Nie znajdę tego skarbca. czternaście sekund. Nie ma bata. Musiałbym biec i nie walczyć.
A co się stanie? Wyrzuci mnie stąd? Chyba tak. O, tu jeszcze... O! Niewykonane. Ale nie, nie wyrzuciło mnie z tego miejsca, także to jest dziwne. Zaraz zobaczymy, gdzie jest koniec tego. I pokażę... O. Czyli to już było niedaleko. Nie, mieliśmy jeszcze chyba tamtą stronę do zbadania. Pod M właśnie mamy taką mapę. Możemy sobie przesuwać i prawym klawiszem myszy sobie tak zrobić, że mamy, jesteśmy w tej pozycji. Jest coś takiego, że nie możemy biec tą mapą włączoną, także... Ale mamy tu w prawym górnym rogu, także... Ok, zaraz wam pokażę identyfikację i jeszcze przeniesiemy się do aukcji i to będzie koniec tego materiału. Jeśli będziecie chcieli zobaczyć moją grę z innymi, z znajomymi na jakiegoś bossa, napiszcie w komentarzach. Na pewno postaram się coś nagrać, ja mam znajomych, którzy posiadają też tą grę i naprawdę byłoby nam miło coś nagrać. Ale to tylko i wyłącznie zależy od was, czy będziecie chcieli coś takiego obejrzeć. Ok, teraz i, i, i identyfikacja. Jak widzicie, nie zidentyfikowano, czyli wszystko jest pod znakiem zapytania, tylko jest poziom przedmiotu i niby jego tam jakiś pancerz. Ok, teraz prawym klawiszem tutaj jest nasza yy, po lewej przedmiot, który mamy założony, żeby sobie porównać, także to też już jest jakieś ułatwienie. Ok, także identyfikacja. No i już mamy zidentyfikowane, jak widzicie, to jest dużo słabszy przedmiot niż ja mam na sobie. Ale tak właśnie wygląda tutaj identyfikacja, także teraz przeniesiemy się do menu aukcji, także jeszcze raz robię cięcie i widzimy się za chwilkę. No jeszcze tych zabiję. Dobra. Cięcie. Okej, tak więc to jest dom aukcyjny tutaj. Już tłumaczę, co od czego jest. Tu mamy szukaj, czyli wyszukujemy sobie, co chcemy znaleźć, na jaką postać, naszą na przykład, a jeśli nie naszą. No tu są akurat wyświetlone postacie, które ja mam stworzone. I tu jest specjalnie pod nich wyszukiwanie stworzone, czyli tutaj mogę tak, nie mogę ceremonialnego nożu, to mogą inne klasy, na przykład czarownik może sobie tam już sztylet czy, czy różdżkę, na przykład ja mnichem nie mogę różdżki. Tak, jest na szaro. Także tak wygląda wyszukiwanie. Tutaj sobie zaznaczamy, jak bardzo rzadkie chcemy te przedmioty, czy chcemy wysokiej jakości, czy magiczne, czy rzadkie, czy legendarne. Yy, także to tak wygląda. Tutaj mamy jeszcze klejnoty, możemy sobie kupić rzemiosło, barwniki, strony i schematy, czyli to jest to dla kowala, taki jakiś tam schemat na jakiś przedmiot, żebyśmy mogli wykonać. To się znajduje w czasie gry też. Tu są yy, sprzedaj, czyli tu wybieramy, co możemy sprzedać z naszych aktualnie posiadanych przedmiotów. Ok, może wystawmy to przykładowo. Tutaj wpisujemy sobie cena licytac- do licytacji, gdzie od tej ceny mogą licytować, a tu jest cena kup teraz. Ja zawsze daję tą samą cenę, ponieważ ja chcę na kup teraz jak najbardziej sprzedać, a nie żadne licytacje. Tak więc teraz Enter klikam i jest, została stworzona. Będzie można ją wyszukać w domu aukcyjnym za pięć minut. Są aukcje trwające. Tu jest to, co nie wygrywałem. To broń, jeśli bym wygrał, to naprawdę był kozak już. Bym miał dwie takie bronie. Ale jak widzicie, cena jest Spora. I to są przedmioty, które ja teraz sprzedaję. Mogę anulować każdą aukcję oczywiście, jeśli bym się rozmyślił. Ile będzie jeszcze trwała? Najdłużej chyba mogą trwać dwa dni ta aukcja. Tam się nie ustala czasu. Dzień, no chyba dwa dni. Zresztą zaraz zobaczymy. Dzień i dwanaście godzin, o. Wystawiłem. No i tu mamy już full tego wszystkiego <laughs> wystawionego i nie mogę nic więcej. dziesięć aukcji maksymalnie. Tak tu piszę. Yy, ukończone. To są ukończone, czyli coś jak kupimy, tutaj jest przedmiot i musimy go wysłać do skrytki. O, widzicie, sprzedałem przedmiot. Także siedemnaście tysięcy ląduje do mojej kieszeni. Hurra, jestem bogaty. Ok, także jeszcze tutaj możemy kupować za walutę pieniężną, czyli euro. To jest taki coś do zarabiania hajsu tutaj. Ale jak widzicie, cena na przykład za, za siedem i pół euro. To jakaś tam, jakiś tam procent idzie do Blizzarda oczywiście z tego. Tak i w normalnych aukcjach. Nie pamiętam ile dokładnie. I tak samo możemy tutaj sobie wyszukać jakieś tam itemy i to jest z tym, że mamy już za prawdziwą kasę, no. O, wow, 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 całkiem spoko, tylko siedemdziesiąt euro. No. Nie zamierzam <laughs> wkładać pieniędzy tutaj, ale jeśli ktoś oczywiście ma ochotę, to sobie włoży tam pieniądze. Jeszcze możemy, przepraszam, nie, gry publiczne. Czyli możemy dołączyć do misji jakiejś i na przykład jest napisane, ilu graczy aktualnie wykonuje to zadanie. Czyli możemy dołączyć się do czyjejś gry. Jeszcze pokażę tylko to i żegnamy się i na tym będzie koniec. Chociaż nie. Multiplayer pokażę w grze następnej. Czyli tak się wyrazicie zgodę na to, żebym coś takiego nagrał. Wtedy ja postaram się coś nagrać. W takim razie dziękuję wam serdecznie za uwagę. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę, zajrzyjcie na mój kanał i napiszcie komentarz. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Zapraszam do oglądania moich kolejnych materiałów. Trzymajcie się. Cześć.